Siemanko, z tej strony Gabryś, a dzisiaj poglądamy, po, y, po zrobimy sobie quizy, nie wiem, chwilę, muszę jakieś wybrać, następnym razem wy mi wybierzcie jakiegoś quiza. Mm, oczywiście, jeśli chcecie też sobie porozwiązywać sami, to się nazywa, wpiszcie sobie w Google Play same quizy. O, to ja bym wziął może, o tak, to sobie po, ten podgadujemy. Mm, tak, dajcie lajka, suba i czytajcie opis i zapraszam do oglądania. Sylwester Wardęga. Sylwester Wardęga to ten. Sadam. Ten. Lukas T V. To on. Marcin Dubiel, <laughs> Marcin Dubiel. Dominik Łupicki to ten. O, ten nie znałem. Wapniak? Tak. Rawgor to był ten. Co? Są jest. A tutaj są. Nie zauważyłem. Żoza T V to to. Freeze tu. Lord Kruszwil tu. Meduza Official. Czyli no, nawet dobrze. No, jesteś mistrzem, podziel się wynikiem w komentarzu. No, więc pierwszy mamy rozwiązany quiz. Teraz jeszcze jakiś sobie poszukajmy z dwóch morza. Mhm. Czy rozpoznasz po zniekształconych zdjęciach? No dobra, spróbujmy. Chociaż pewnie mi się nie uda, ale trudno. O, oje, o, bo, o kurde. Richa. To jest Rihanna. Zbyt ci... Nie, to, to, to Julia Roberts. Nie znam, nie znam żadnej takiej. To niech zgadnę ona. Ona? Ona? Nie. Boże. Emma Watson. Jezu, to ona. Tak. Tom Hanks. To on. To on. No. A Sandra Bullock. No i wiedziałem. James Charles.
To był chłopak? Ja. Shawn Mendes. Shawn Mendes. Kim Kardashian. To on. Gdzie to, to jest jakiś chłopak? Johnny Depp. To on. PewDiePie. Mm, Shakira. O Jezus. O ja, ale słabo. No, ta mała. Chwila, może... Y, Q U I Z Fortnite. Fort. No, rozwiązujmy sobie quizy z Fortnite. dwadzieścia P. Quizy o, o broniach. Dobra. Gdybyście byli ciekawi, to ja gram od piątego sezonu. No. No. Co? O, jest. Trudne. Zobaczymy, co to za broń. Strze- y, ciężka strz- strzelba. Strzelba pompka. Dubeltówka. Co? Przecież to jest ta taka, co bije dwieście dwadzieścia w głowę. Co to za broń? Battle Royale. Ciężka... Y, powtarzalna, tak. Co to za... Ja... Jezu. <laughs> Lol. Co to za broń? O, to wiem, to wiem. Bo to mnie chciałem dać jednemu kolegowi. Dobra, jednak nie wiem. Co to za broń? Dubeltówka. Co to za broń? Ym, Deagle, karabin, A K. Nie. Ja cię... Co za... Co? Miotacz ognia? Smocz ogień. Co to za broń? Grabarz, nie król szczurów. Dlaczego ja nacisnąłem w hydrę? Je. Co to za broń? Naprowadzająca rakieta. Rakiet, poczwórna wyrzutnia rakiet. Co to za broń? O. Mm, co to za broń? Skąd ja to mam wiedzieć? Upiór? Nie, karabin. Garłacz. Co to za broń? Minigun. Co, y, pistolet. Czekaj. Para pistoletów. Co?
Jadź. Podwójna Uzi. Co? Arganowy, arganowy, arganowy. Yy, arganowy, no. Yeah. Rtęciowy R K. L K M. Yy, śmierdzi bomba. Co to za broń? Oczywiście. Szronówka jakaś. Co, e, Battle Royale. Oba? E, przepraszam was, ale... O. Jest, nie. No dobra, to jest słabo mi poszła. No, jeszcze może jakiś będzie. Chwila, wolisz? Dobra, tutaj. Tro... Chwila. Jesteś... O, dobra, to będzie fajne. Zobaczymy, czy rozpoznam ich wszystkich. Jacob. Jacob. To wiadomo. Ninja. Ninja. Tifu. Manojek. Manojek. Farel. Farel. Myf. Myf. Lol. Lol. Nie wiem. To jest Lech, Evron. To Palion, to ta dziewczyna, Nitashi, Lilolek. Boże, naprawdę to? Rafaela. Evron. Izak, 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 Izak. No to Lech. Co Lech to to? To? Co? Ja cię. O Jezu. B to. Leso, Liso, Lisu. Tutaj to on. A tutaj jeszcze został Itachi, Nolif, Alien teraz będzie pewnie. No i Lilolek. Lilolek. No, nawet. Dobra, no to jeszcze jeden quiz sobie e, zagrajmy. Czy tam, dobra, już nic. Gdybyś był skinem, to jaką miałbyś formę, do kogo należy ten przedmiot? Hmm.
Mm, to będzie... Yy, tak, to jest kobieta. Yy, czy ten skin jest... Yy, tak. Yy, czy ten zakrywa swoją ludzką twarz? Yy, tak. Yy, to należy od stylu tego skina. Yy, czy ten skin pochodzi z karnetu bez wyzwań? Boże. O. Czy ten z wyzwań tego... Tak. Czy tego skina zdobywa się inaczej niż z karnetu wyzwań za fałdolca? Nie. Czy ten skin znajduje się na ostatnim stopniu karnetu? Tak. Ten skin pojawił się w... Tre... Jezu. Trzecie. Ale zgadłem. Czy ten skin jest robotem? Tak. Czy ten skin ma zmienne style? Tak. Czy ten skin ma swój plecak? Nie. Czy ten skin jest związany z ogniem lub piekłem? Tak. Czy ten skin jest związany z lodem? Bo... Hmm, ale to jest łatwe. Czy ten skin jest związany z... Tak. Czy ten skin jest człowiek... I patrz. Czy ten skin jest związany... Boże. Czy ten skin jest połączeniem człowieka i zwierzęcia, roślin, bądź na przykład przeobraża się w inną postać lub posiadanie? Tak. Czy ten skin jest mroczny? Tak. Czy ten skin jest pluszowy? O Boże, tak. Czy ten skin jest człowiekiem, ale cały czas kryje swoją twarz pod maską, nie licząc kasków i hełmów? Nie. Czy ten skin jest reaktywny i jego wygląd zmienia się podczas... Tak. Czy ten skin ma skrzydła? Po co oni się pytają, jak na samym zdjęciu widać? Czy ten skin jest związany z impre... Ale to jest łatwe. Puma. Wydaje mi się, że to właśnie tego skina... Co? E... Co? Aha, ja nie zrozumiałem tego quizu ogólnie. <laughs> Ale dobra. Dziękuję za oglądanie. Przypominam dać suba, lajka i, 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 i co chcecie. I, I jeśli będzie pięć lajków, to nagram kolejny odcinek z quizów sam albo z kimś. Dziękuję za oglądanie. Siemka.